Etap jedenasty przeszedł do historii. Dzisiejsza jazda była u mnie pod hasłem chłodna głowa, czyli jechać swoje, ale nie ryzykować za bardzo. Już za daleko jesteśmy od startu, a za blisko mety, żeby pozwolić sobie na jakieś głupie błędy. Tak dzisiaj przyjechaliśmy czysto. Tempo może nieco niższe niż mogłoby być, ale ten cel główny przyświecał najbardziej i to zostało zrealizowane. A dzisiaj etap troszkę łatwiejszy niż wczoraj, ale też na wykończenie samochodów, pewniej psychiki ludzi, a zwłaszcza opon. Parę kapci było na trasie, bo po takich kamulcach nas puścili, że naprawdę trzeba było bardzo uważać, albo mieć po prostu bardzo dobre opony, które wytrzymają takie uderzenia. Jeden odcinek na nawigację, czterdzieści kilometrów, potem krótki test dune, dwa R T ki i szybkie z takimi partiami bardzo, bardzo wolnymi, właśnie technicznymi, z dziurami, z kamieniami, trzeba po prostu było cały czas uważać. Na koniec długa dojazdówka, dwieście sześćdziesiąt kilometrów. Ale jesteśmy w Yanbu.